Witam serdecznie. Dzień dobry. Mamy dzisiaj piękną pogodę. Zastanawiacie się pewnie, cóż to za piękne miejsce, co zielone wkoło. Sama zieleń. Oczywiście kajakarzy bardzo jest dużo. Jak ktoś jest z Warszawy, zapraszam do zagadki, w którym miejscu w Warszawie właśnie jestem obecnie. Podpowiedź: Warszawa. <laughs> Słuchajcie, przepiękne, zielone miejsce, cisza, spokój. I można naprawdę, słuchajcie, tutaj trochę pobyć w samotności, pomyśleć nad wieloma sprawami, które nas w życiu otaczają na co dzień. Czasem tu przyjeżdżam, nieczęsto, bo. <laughs> Natomiast akurat dzisiaj mnie tutaj naszło właśnie, żeby sobie tutaj zrobić taką wycieczkę. O, tutaj mamy właśnie kajakarzy. Kiedyś też tutaj sobie właśnie pływałam kajakiem z przyjaciółką. Najdłuższy spływ kajakowy, który zrobiłam kiedyś, dawno temu, to był Pilicą, nad Pilicą z Nowego Miasta, jak dobrze pamiętam. I spływ zakończyliśmy chyba w Białobrzegach, jeśli dobrze pamiętam. Było to naprawdę wielkie dla mnie przeżycie, <laughs> bo nawet na takiej wyspie żeśmy nocowali. Piknik sobie zrobiliśmy na takiej wyspie pod namiotami i złapał nas deszcz. <laughs> Fajne przeżycie, fajne naprawdę, super, super przeżycie. Czasem jest potrzebny taki właśnie taki dzień, aby po prostu nie myśleć o niczym, bo zbyt dużo dzieje się złych rzeczy w innych miejscach, na przykład na internecie. I czasem trzeba to po prostu wyłączyć i pobyć właśnie w takim miejscu jak tutaj. Ja Wam oczywiście pokażę na YouTubie właśnie to miejsce. I może Wam się uda odgadnąć, w którym miejscu dzisiaj odpoczywałam. Wszystkim Wam życzę również fajnego, zielonego weekendu. Przed nami jeszcze jutro jest niedziela.
A przede wszystkim życzę wszystkim zdrowia i spokoju, mniej nienawiści do siebie. A tym, którzy są <laughs> nienawistnikami, życzę właśnie pewnej refleksji nad życiem. O, mamy następnych kajakarzy, proszę bardzo. Fajne, co? Może następnym razem namówię znajomą. O, mamy następny kajaczek. No. Nie naruszam niczyich dóbr, bo twarzy nie widać. <laughs> No, także słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. Mamy następny kajaczek. O, jeszcze jeden. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie wszystkich i życzę miłego, fajnego weekendu. Trzymajcie się. Cześć.